Na dworcu Stadion P K P Intercity pokazało specjalnie pomalowane lokomotywy. W barwach drużyn startujących na Euro i w kolorach stadionów będzie ich jeździło dwadzieścia. Na lokomotywie w barwach reprezentacji Polski można było złożyć swój podpis. Skorzystał z tego również premier. Przy okazji przetestowano nową trasę łączącą centrum z dworcem kolejowym na Okęciu przy lotnisku Fryderyka Chopina. Stacja jest gotowa i od pierwszego czerwca zaczną stąd kursować regularnie pociągi. Nad Warszawą zaszło słońce i rozpoczęła się niezwykła noc. Noc muzeów. Tysiące, a nawet chyba setki tysięcy ludzi i ponad dwieście placówek proponujących fantastyczny program. W tę noc swoje podwoje otworzyło po przerwie Muzeum Narodowe. Z okazji stupięćdziesięciolecia przeszło generalną rewitalizację. Otwarto też nową wystawę Wywyższeni od faraona do Lady Gagi. O nowoczesnej, bardzo ciekawej wystawie jeszcze opowiemy. Zupełnie zmienione i na nowo zaaranżowane galerie muzeum w nowym sterowanym komputerowo oświetleniu i w nowych barwach również skupiały powszechną uwagę. Drugie muzeum otwarte w tę niezwykłą noc to Muzeum Neonów. Neon Muzeum na Pradze. Gromadzone przez lata i starannie naprawiane, kultowe dziś warszawskie neony doczekały się ekspozycji. Jest ich trzydzieści pięć i stale przybywa nowych. Trudno było sobie wyobrazić lepszy moment jego otwarcia niż muzealna noc. Wiele osób krążących po Warszawie żałowało, że ta noc tak szybko się kończyła. W nowej siedzibie Teatru Konsekwentnego przygotowania do spektaklu Niewinni francuskiego tancerza, choreografa i performera Thierry Vergera. W Konsekwentnym trwa jubileuszowy dziesiąty ogólnopolski przegląd monodramów współczesnych. Spektakl francuskiego aktora jest wystawiany poza konkursem. Verger łączy w swoim występie taniec Bliskiego Wschodu z różnymi stylami modern.
Rekreacje warszawskie to niezwykła wystawa zorganizowana z okazji Dni Wisły. Prezentuje tradycję aktywnego spędzania wolnego czasu w Warszawie od początku dwudziestego wieku do jego lat osiemdziesiątych. Fotografie nadesłane przez warszawiaków i ze zbiorów Archiwum Państwowego przypominają, jak to niegdyś aktywnie spędzano czas. Czy znowu tak wiele się zmieniło? No, może jest trochę więcej poduszkowców i skuterów wodnych niż powiedzmy pięćdziesiąt lat temu.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.